Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że czasami rzeczy wydają się układać w niewytłumaczalny sposób? Jakby wszechświat przemawiał do ciebie poprzez małe wydarzenia, prawie jak cichy szept, który niewielu może usłyszeć. Być może spojrzałeś na zegarek i zobaczyłeś ten sam czas w kółko, a może natknąłeś się na kogoś, kto przynosi dokładnie te odpowiedzi, które chciałeś usłyszeć w tym momencie. To nie są przypadkowe zbiegi okoliczności. Są to znaki, subtelne drzwi, które otwierają się dla tych, którzy chcą widzieć poza powierzchnią, dla tych, którzy są gotowi na nowy poziom zrozumienia. Te znaki nie są jedynie przypadkowymi zdarzeniami. Są to wiadomości zakodowane w codziennych doświadczeniach, które popychają nas w kierunku czegoś większego. Czasami wszechświat wykorzystuje synchroniczność, zjawisko, które wydaje się łączyć niepowiązane ze sobą wydarzenia z unikalnym celem, tak jakby większa inteligencja projektowała każdy szczegół twojej podróży. Te momenty mogą wydawać się dziwne, a nawet niepokojące, ale są po to, aby obudzić twoją ciekawość, abyś zaczął kwestionować i stopniowo rozumieć, że życie ma głębię, która nie została jeszcze zbadana. I nie popełnij błędu. Znaki nie pojawiają się tylko wtedy, gdy jesteśmy w spokoju lub harmonii. Często pojawiają się w trudnych chwilach, kiedy jesteśmy najbardziej wrażliwi i otwarci na zmiany. Czy kiedykolwiek przechodziłeś przez fazę, w której wszystko wydawało się rozpadać tylko po to, by później odkryć, że te wyzwania przygotowywały cię na coś ważnego? Wszechświat jest mądry i uczy nas poprzez doświadczenie. Te momenty testowe mogą być w rzeczywistości zaproszeniem do spojrzenia w głąb siebie i wzmocnienia się na to, co nas czeka. Gdy stajemy się bardziej uważni na te szczegóły, zdajemy sobie sprawę, że działa coś większego, siła, która próbuje nas poprowadzić. Aby jednak usłyszeć ten wyjątkowy język, musimy otworzyć nasze serca, kultywować wewnętrzną ciszę i być obecni. Żyjemy w społeczeństwie, które zmusza nas do ciągłego biegania, a te znaki są sposobem, w jaki wszechświat wzywa nas z powrotem do centrum, przypominając nam, że bez względu na to, jak chaotyczny może wydawać się świat na zewnątrz, wewnątrz nas znajduje się kompas, który zawsze nas prowadzi. Uświadomienie sobie i zaakceptowanie tych znaków jest pierwszym krokiem dla każdego, kto chce znaleźć swój najgłębszy cel.
A ta świadomość to dopiero początek podróży, ponieważ z czasem zobaczysz, że znaki nie tylko pomagają ci odnaleźć siebie, ale także przygotowują cię na nadchodzącą drogę, która może być intensywna i pełna odkryć. To tak, jakby każdy znak był przygotowaniem do czegoś, co wymaga odwagi i poddania się. Kiedy zaczynasz dostrzegać te znaki i rozumieć, że jest coś większego, co kieruje twoim życiem, zaczynasz również zdawać sobie sprawę z czegoś innego. Ścieżka nie zawsze jest łatwa. Bycie wybranym nie oznacza tylko posiadania specjalnej misji lub wyjątkowych darów. Często oznacza to stawianie czoła wyzwaniom, których inni mogą nigdy nie zrozumieć. A to może przynieść ciężar, poczucie samotności, tak jakbyś niósł coś bardzo dużego, ale niewielu wokół ciebie jest w stanie to dostrzec. Wielu wybranych odczuwa w różnych momentach odłączenie od otaczającego ich świata, jakby szli drogą, której nikt inny nie widzi. Wyzwania te przybierają różne formy. Przeszkód w związkach, kryzysów finansowych, trudności zdrowotnych, a nawet chwil głębokiego zwątpienia we własną wartość i cel. Wybrańcy często stają w obliczu większej liczby prób niż większość, ale nie z powodu pecha czy okrutnego losu. Testy te pojawiają się, ponieważ w rzeczywistości są lekcjami w przebraniu, naukami, które mają moc kształtowania istoty tego, kim naprawdę jesteś. Ujawniają twoją odporność, twoją zdolność do podnoszenia się i kontynuowania, nawet gdy wszystko wokół ciebie wydaje się rozpadać. Każda trudność jest jak element układanki, która ostatecznie ujawnia, kim naprawdę jesteś. Ta samotna ścieżka może prowadzić do zadania sobie pytania: dlaczego ja? Dlaczego nikt nie rozumie, przez co przechodzę? Poczucie izolacji jest powszechne wśród wybranych, ponieważ przygotowując się do większej roli, przechodzą rodzaj duchowego polerowania. Wyobraź sobie nieoszlifowany diament, który musi zostać przycięty i wypolerowany, zanim będzie mógł lśnić w całości. W ten sposób wszechświat działa z tymi, którzy mają specjalną misję. Stopniowo usuwa to, co już nie służy, co tylko zajmuje miejsce lub uniemożliwia zobaczenie swojej prawdziwej mocy. Jest jeszcze jeden aspekt tych testów. Uczą one wartości wiary w siebie i w siłę, która w nas drzemie.
Kiedy stajesz w obliczu trudnego czasu i nie masz do kogo się zwrócić, w końcu odkrywasz siłę, o której istnieniu być może nie zdawałeś sobie sprawy. Każde wyzwanie staje się niewidzialnym nauczycielem, ujawniającym lekcje, których nigdy nie nauczyłbyś się w chwilach łatwości. Jest to podróż samopoznania i duchowej samodzielności. Stopniowo zdajesz sobie sprawę, że tak naprawdę nie jesteś sam. W rzeczywistości przechodzisz proces głębokiej transformacji, która sprawia, że widzisz, co naprawdę ma znaczenie. Przechodząc przez te wyzwania, przygotowujesz się na coś znacznie większego. Ta ścieżka nie tylko wzmacnia twojego ducha, ale także udoskonala twoje połączenie z twoją misją. Wyzwania są istotną częścią tej podróży, a każda pokonana przeszkoda przybliża cię do wewnętrznej jasności, którą mogą osiągnąć tylko ci, którzy kroczą tą drogą. Ta jasność jest punktem wyjścia dla czegoś jeszcze głębszego, gdzie znaczenie twojego celu zaczyna się ujawniać, jak płomień, który powoli zapala się i oświetla każdy zakątek twojego życia. Gdy podążasz tą podróżą wyzwań i zaczynasz rozumieć istotę znaków, może pojawić się w tobie coś głębokiego, poczucie, że istnieje określony cel wszystkiego, czego doświadczasz. Być może w chwilach ciszy poczułeś już to wezwanie, prawie jak wewnętrzny głos, który uparcie przypomina ci, że jesteś tu dla czegoś większego. To przebudzenie do swojej misji jest czymś potężnym, uczuciem, które stopniowo rośnie i kształtuje sposób, w jaki postrzegasz świat i siebie. Przebudzenie celu zwykle zaczyna się od niepokoju, poczucia, że to, co kiedyś wydawało się wystarczające, już nie spełnia. Nagle niektóre prace, relacje, a nawet rutyna wydają się puste, a ty szukasz czegoś, czego nie możesz zdefiniować słowami. Ta pustka jest tym, co wielu nazywa wołaniem duszy. Wypycha cię ze strefy komfortu i prowadzi do odkrywania nowych sposobów życia i wnoszenia wkładu w świat. Stopniowo zdajesz sobie sprawę, że to, czego najbardziej pragniesz, to żyć autentycznie i że być może twoja misja obejmuje pomaganie innym, dzielenie się przesłaniem lub przynoszenie uzdrowienia i zrozumienia. Znalezienie tego większego celu nie zawsze jest jednak natychmiastowym odkryciem. Często ujawnia się on poprzez najzwyklejsze doświadczenia i interakcje z ludźmi wokół ciebie. Misja każdej osoby jest wyjątkowa i może być tak, że twoja czeka na ujawnienie się w nieoczekiwany sposób. To tak, jakby wszystko, co przeżyłeś do tej pory, każda radość, każda strata, każda przeszkoda przygotowywało cię do tego momentu zrozumienia.
Stopniowo elementy zaczynają do siebie pasować i zdajesz sobie sprawę, że nic nie poszło na marne. Wszystko miało swój cel, nawet jeśli w przeszłości wydawało się to tylko bólem lub rozczarowaniem. Ten cel nie dotyczy tylko tego, co robisz, ale tego, kim się stajesz. Przebudzenie się do swojej misji to proces, który obejmuje wewnętrzną transformację, przegląd wartości, postaw i działań. W wielu przypadkach konieczne może być porzucenie starych przekonań i nawyków, które nie odzwierciedlają tego, kim naprawdę jesteś. Na tej ścieżce łączysz się ze swoją prawdziwą esencją, a to połączenie przynosi szczególną jasność co do tego, jak prowadzić każdy aspekt swojego życia. To wezwanie do celu jest w rzeczywistości wezwaniem do dostosowania się do tego, co twoja dusza wybrała do życia, abyś stał się wyrazem własnego potencjału. Gdy odpowiadasz na to wezwanie, zmienia się twoje spojrzenie na życie. Zaczynasz szerzej postrzegać wpływ swoich działań, zdając sobie sprawę, że wszystko, co robisz, ma znaczenie wykraczające poza to, co natychmiastowe. Twoja misja staje się kompasem, światłem, które prowadzi cię w każdym wyborze i spotkaniu. I nawet gdy pojawiają się nowe wyzwania, czujesz wewnętrzną siłę, ponieważ teraz znasz swoją rolę i wiesz, dlaczego tu jesteś. Ta zgodność z celem budzi nowy rodzaj spokoju, poczucie spełnienia, które nie zależy od tego, co myślą inni lub od zewnętrznych osiągnięć. To przebudzenie jest początkiem nowego etapu, w którym zaczynasz szukać sposobów na podtrzymanie tej wewnętrznej transformacji. W tym miejscu praktyki duchowe stają się fundamentalne, pomagając wzmocnić energię i utrzymać cel przy życiu w obliczu codziennych wymagań. Gdy budzisz się do swojego celu i rozpoznajesz znaki i wyzwania, które wszechświat stawia na twojej drodze, naturalnie odczuwasz potrzebę narzędzi, które pomogą ci utrzymać energię i równowagę. Ta podróż nie jest łatwa, a bez praktyk duchowego wzmocnienia może być wyczerpująca, próbując kontynuować ją samą siłą woli. Każdy wybraniec potrzebuje chwil, aby naładować swoje własne światło, odnowić swoje wewnętrzne centrum i osłonić się przed zewnętrznymi energiami, które często wyczerpują ducha. To tutaj praktyki takie jak medytacja, wewnętrzna cisza i łączenie się z naturą stają się niezbędne.
Medytacja na przykład jest jednym z najstarszych i najpotężniejszych narzędzi. Pozwala znaleźć przestrzeń spokoju i głębi w sobie, gdzie odpowiedzi mogą pojawić się bez wysiłku. Regularnie medytując, łączysz się ze swoją najgłębszą istotą, tworząc przestrzeń spokoju, która pomaga ci radzić sobie z przeciwnościami codziennego życia. Praktyka medytacji nie musi być długa ani skomplikowana. Nawet kilka minut codziennej ciszy może całkowicie zmienić nastrój i wzmocnić połączenie z celem. Wewnętrzna cisza to kolejna ważna praktyka. W świecie pełnym zewnętrznych bodźców i głosów, znalezienie chwil bezruchu, by posłuchać własnego głosu, jest aktem duchowej troski o siebie. Ta cisza jest czymś więcej niż tylko brakiem dźwięku. Reprezentuje stan obecności i otwartości. To miejsce, w którym można słuchać nie tylko własnych myśli, ale także subtelnej mądrości wszechświata. Kultywując ten wewnętrzny spokój, zaczynasz zdawać sobie sprawę, w jaki sposób ujawnia on intuicję, odpowiedzi i wskazówki. Ta przestrzeń staje się świętym schronieniem, w którym znajdujesz jasność, która utrzymuje cię w skupieniu i skupieniu. Kolejnym fundamentalnym narzędziem jest łączenie się z naturą. Natura jest stałym źródłem odnawiającej się energii, oferując uzdrowienie i równowagę. Chodzenie boso po ziemi, odczuwanie wiatru na twarzy lub po prostu obserwowanie drzew i nieba może wyrównać twoje wibracje i przywrócić spokój. Każdy naturalny element, woda, ziemia, powietrze i ogień, przynosi określony rodzaj energii, która przywraca równowagę ciała i umysłu. Kiedy łączysz się z tymi elementami, to tak jakby wszechświat otwierał się, aby odnowić twoją siłę, naładować twoje światło i chronić twoją istotę. Ponadto ważną rolę odgrywają również praktyki ochrony energetycznej. Wizualizacje światła wokół ciebie, kryształy takie jak ametyst i czysty kwarc lub oczyszczające kąpiele ziołowe to sposoby na ochronę przed gęstymi, negatywnymi energiami. Praktyki te pomagają stworzyć rodzaj pola wokół ciebie, pozwalając ci chodzić bezpieczniej, bez wchłaniania tego, co nie jest twoje. Służą jako przypomnienie, że chociaż jesteś na świecie, możesz zachować swoją energię nienaruszoną i lśniącą. Narzędzia te wzmacniają ducha i tworzą solidne podstawy do stawiania czoła kolejnym krokom. Dzięki nim każde wyzwanie staje się lżejsze, a każda przeszkoda staje się okazją do rozwoju, podczas gdy twoja misja życiowa staje się jaśniejsza i bardziej obecna, kierując każdą decyzją i każdym nowym krokiem w podróży.
W miarę przechodzenia przez tę podróż samopoznania i celu, coś jeszcze głębszego zaczyna się ujawniać. Ścieżka wyzwań, przebudzenie misji i duchowe narzędzia, które wspierają twoją podróż, przekształcają cię w coś więcej niż to, kim byłeś wcześniej. To, co kiedyś było osobistym poszukiwaniem, samotną podróżą, teraz nabiera nowego znaczenia, staje się okazją do wywarcia wpływu na otaczający cię świat. Zdajesz sobie sprawę, że twoje wewnętrzne światło, kultywowane i wzmacniane przez wszystkie te doświadczenia, ma potencjał, by oświetlać inne życia, inspirując tych, którzy wciąż są na początku ścieżki. Rola bycia światłem na świecie nie wymaga doskonałości ani posiadania wszystkich odpowiedzi. Bycie światłem oznacza bycie autentycznym, życie tym, czego się nauczyłeś, bycie przykładem siły, współczucia i spokoju pośród wyzwań. Kiedy udaje ci się utrzymać swoje centrum, nawet w chwilach chaosu, ludzie wokół ciebie naturalnie to zauważają. Wyczuwają, że jest coś innego, spokój, który inspiruje, obecność, która wita. I nie zdając sobie z tego sprawy, stajesz się punktem równowagi dla tych, którzy wciąż szukają własnego spokoju. Twoja osobista ścieżka staje się latarnią dla tych, którzy wciąż borykają się z ciemnością. Świecąc tym światłem, zaczynasz rozumieć głębię swojego celu. Twoje doświadczenia, te, które kiedyś wydawały się przeszkodami i trudnościami, stają się historiami przezwyciężania, żywymi lekcjami, które pokazują, że można pokonać przeciwności losu i wyjść z nich silniejszym, bardziej przebudzonym. Dzielenie się tymi doświadczeniami, czy to poprzez słowa, czyny, czy po prostu swoją obecność, jest sposobem uzdrawiania, wspierania i prowadzenia. Za każdym razem, gdy ktoś zostaje dotknięty twoją podróżą, cykl uzdrawiania zostaje zakończony, a twoje światło się mnoży. I ta transformacja nie dzieje się tylko poprzez wielkie gesty lub widoczne działania. Często polega na słuchaniu, wczuwaniu się i po prostu byciu obecnym. Rozświetleniem świata może być uśmiech ofiarowany komuś, kto potrzebuje życzliwości, słowo zachęty dla kogoś, kto czuje się zagubiony. Bycie światłem oznacza życie z celem w każdej chwili, uznając, że każda interakcja, bez względu na to jak mała, ma moc transformacji. To jest esencja ścieżki wybranych. Nie tylko poszukiwanie własnego oświecenia, ale stanie się źródłem światła i nadziei dla świata. Pozwalając temu światłu rosnąć i rozszerzać się, wypełniasz większą rolę, misję, która wykracza daleko poza ciebie, przyczyniając się do podniesienia wszystkich wokół ciebie. Jesteś tutaj, ponieważ coś wewnątrz ciebie odpowiedziało na to wezwanie.
Rozpoznajesz, że nie jesteś sam, że wszechświat ma większe plany dla twojego życia i że poprzez każdy znak i wyzwanie kształtuje twoją podróż w wyjątkowym celu. Teraz wiesz, że twoje światło jest potrzebne i że podążając tą ścieżką, nie tylko przekształcasz siebie, ale także wpływasz na wszystkich wokół siebie. Jeśli ten film rezonował z tobą, jeśli znalazłeś odpowiedzi lub poczułeś potrzebę pójścia głębiej, nie pozwól, aby ten moment cię ominął. Zasubskrybuj kanał, zostaw polubienie i podziel się tą wiadomością z tymi, którzy również mogą jej potrzebować. Skomentuj poniżej, co sądzisz o tej podróży. Razem tworzymy sieć światła i wsparcia, pomagając sobie nawzajem w przebudzeniu. Dziękuję, że jesteś tu do końca. Jesteś częścią tej transformacji.